Jesteście gotowi się zabawić? No to powtarzajcie za mną. Cóż, to tyle na dziś. Popularność jest taka męcząca. Jak się dzisiaj miewa moja mała celebrytka? Dostałam tysiąc lajków za dzisiejszy taniec. To dobrze, ale przed tobą jeszcze dużo pracy. Mogę chociaż najpierw coś przekąsić? Myślę, że zjem dzisiaj trochę ciasta.
Mhm.
Mmm, tak dobrze wygląda. Mamo, chcesz trochę?
Hmm.
Jest naprawdę smaczne. A co ja ci mówiłam o pilnowaniu linii? Jesteś teraz celebrytką. Musisz jeść zdrowo. Mamo, tylko kawałek. Nie, zjesz swoje warzywa i koniec. Tak, mamo. Ugh. Dlaczego zdrowe jedzenie musi być takie niedobre? Przyzwyczaisz się, kochanie. Nie mam innego wyjścia. Dzień dobry wszystkim. Dalej, Mimi, obudź się. Zaraz spóźnimy się do szkoły. Hmm, w co by się tu dzisiaj ubrać? O, może to? Dobrze wyglądasz, Pinky. Teraz wybierzmy sukienkę. Uch, znowu różowa, co? To takie nudne. Chcę coś dziś zmienić. Heh, podoba mi się ten nowy look. Idę do szkoły, mamo. Pinky, co ty masz na sobie? Wyglądasz okropnie. Ale mi się podoba. Nie odzywaj się tak do mnie, młoda damo. A teraz chodź za mną. Prawdziwa gwiazda musi się odpowiednio ubierać, Pinky.
Hmm.
Tak, mamo. To idź i się przebierz. Już. I nie kłóć się już ze mną. Skończyłam, mamo. O wiele lepiej. Różowy nigdy nie wychodzi z mody. Cóż, powinnam już iść. Miłego dnia, kochanie. Cześć wszystkim!
Hello.
Wow, to Pinky! Świetnie dziś wyglądasz.
Wow!
Dzięki. Moja mama wybrała ten strój. Jesteś niesamowita, Pinky. O, naprawdę tak myślicie? Ach, przepraszam, muszę lecieć. Dzień dobry.
Hello.
Cześć, Pinky. Hej, chcesz usiąść obok mnie? Nie, ona usiądzie ze mną. Usiądę tutaj, dobrze? Hej, przygotowałaś się do dzisiejszego testu? O, byłam zbyt zajęta nagrywaniem filmików. Zupełnie zapomniałam o lekcjach. Pomożemy ci! I chyba zapomniałam też torby.
Nie ma sprawy. Możesz wziąć mój podręcznik, a ja pożyczę ci przybory do pisania. Dzięki, jesteście najlepsi. O, dzisiaj możesz użyć mojego szczęśliwego pióra. Hej, potrzebujesz ściągnąć? Znam wszystkie odpowiedzi. O, wiem, mogę napisać test za ciebie. O nie, spokojnie. Jakoś sobie poradzę. W porządku, chłopcy i dziewczęta. Dziś mamy test. Okej, jesteśmy gotowi. W takim razie zaczynajmy. Ha, gratulacje, klaso. Wszyscy zdali. Do jutra. Fiu, nareszcie koniec. Hej, Pinky, idziesz? Już idę. O, o, tutaj też ktoś jest. Co mam zrobić? Cześć, jestem Ryan. Jak masz na imię? Nie wiesz, kim jestem? Nie, ale chciałbym się zaprzyjaźnić. O, to takie słodkie. Jestem Pinky. Odprowadzić cię do domu, Pinky?
Mhm.
Tak, poproszę. To idealna pogoda na spacer. Tak, dzisiaj jest naprawdę ładnie. To jesteś młoda damo. Cześć, mamo. Poszliśmy okrężną drogą. Ona nie ma na to czasu. Moja córka jest celebrytką. Mamo, może nie? Jak to celebrytką? Najpierw praca, kochanie. Żadnych randek. Muszę już iść, Ryan. Do zobaczenia, Pinky. Pospiesz się, Pinky. Proszę, nie bądź zła, mamo. Masz szlaban, młoda damo. Więc co mam zrobić? Cóż, te filmiki same się nie nakręcą. Racja, zabiorę się za to. Jestem tego pewna. Kochanie, ile masz lajków? Hej, śpisz? Nie, nie, już wstałam. Ilu masz nowych subskrybentów? Nie jestem pewna. To pracuj dalej, żeby mieć więcej. Ale mam lekcję do odrobienia. Zapomnij o lekcjach. Twoim prawdziwym zadaniem jest bycie popularną. W porządku, dzisiejszym tematem będzie... Och, nie mogę uwierzyć, że śpisz, Pinky. Obudź się! Przepraszam, chyba zasnęłam. Zostaniesz po lekcjach. Tak, panie profesorze. A teraz wracajmy do lekcji. O rany, jestem wykończona. Cześć, Pinky. Cześć. Wybacz, nie mam dziś humoru. Co się stało? Spędziłam dużo czasu kręcąc filmiki i jeszcze dostałam jedynkę. Chyba musisz się trochę wyluzować. To brzmi świetnie, Ryan. Więc chcesz się przejechać? Juhu!
Yippee!
Ale super! To świetna zabawa, prawda? Co teraz zrobimy? Zapnijmy pasy i odlatujemy!
Yay!
Wow, ta kolejka jest niesamowita! O, spójrz, to nasze zdjęcie! Tak, coś na pamiątkę tego dnia. O, o, to wygląda przerażająco. To nie może być takie złe. Spróbujmy. Wow, to było ekscytujące. To najlepsza zabawa w moim życiu. Zróbmy jeszcze jedno zdjęcie. To dla ciebie, Ryan. Dzięki, Pinky. Fiu, przez te wszystkie przejażdżki zgłodniałam. Poproszę jednego hot doga. Właściwie to dwa. Rany, zjadłabym konia z kopytami. Proszę bardzo, gołąbeczki. Ach, nie mogę się doczekać, aż spróbuję. Dzięki za jedzenie. Nie ma za co. Do zobaczenia. Dzięki, Ryan. No to jedzmy. Wow, to jest świetne. Tak, jest pyszne. Poczekaj, Pinky, zaraz wrócę. Hej, ja cię znam. Jesteś Pinky, internetowa celebrytka. Mm, tak, chyba wszyscy o mnie wiedzą, co? Chciałbym zaoferować ci pracę, młoda damo. Jestem producentem z bardzo dużym studiem. O, muszę to przemyśleć, jeśli nie ma pan nic przeciwko. Co to był za gość, Pinky? A, nikt. Nie martw się.
Mhm.
Hej, przyniosłeś moje ulubione lody. Dzięki. Może zrobimy sobie selfie? Jasne. Powiedz cheese, Ryan. Pinky, co ty wyprawiasz? Mamo? Ja... ja tylko... Marnowałaś tylko czas, to prawda. I jeszcze przytyjesz. Wracasz ze mną do domu. Myślę, że to na razie pożegnanie, Ryan. Czekaj, Pinky! Zapomniałaś o naszych zdjęciach. Jak mogłaś mi to zrobić, Pinky? Przepraszam, mamusiu. Cóż, mam nadzieję, że wiesz, jaka jest twoja kara. Kręcenie filmików, tak? Dokładnie. A teraz do roboty. Ale nie zapomnij się przebrać. Musisz wyglądać reprezentacyjnie. Ale ja nie chcę. He? Co właśnie powiedziałaś? Nie chcę być internetową celebrytką. A, ale co z tymi wszystkimi lajkami, które dostajesz? Już mnie to nie obchodzi, mamo. Pinky, wracaj! Co ja teraz zrobię? O, chyba wiem. Jest i nasza mała gwiazdeczka. Tak, to ja i potrzebuję nowej pracy. Heh, mogę ci pomóc. Co ja mam zrobić? Będziesz gwiazdą filmową, oczywiście. A teraz poznaj moich asystentów. Więc kiedy zaczynam? Teraz! Tak, nie traćmy czasu. Ha, będziesz pasować. Zróbmy to!
Ha, ma przed sobą świetlaną przyszłość. Witamy w naszej garderobie. Rozgość się. Będziemy kręcić tutaj? Oczywiście. A teraz idź i załóż kostium żaby. Chyba się do tego nie nadaje. Nie możesz się teraz wycofać. Tak, musisz to skończyć. Nie ma mowy. Odchodzę. Wcale nie, kochana. Hej, puszczaj! Do roboty, gwiazdo filmowa. Od teraz będziesz pracować bez żadnych wolnych dni. I nie będzie żadnych przerw. A już na pewno żadnych randek. Co mam zrobić? Cokolwiek ci każemy. A co to jest? To są twoje ciuchy. Pokochasz je. Ale nic mi się nie podoba. Trzeba było o tym pomyśleć wcześniej. Tak, podpisałaś kontrakt. O, nie powinna była jej tak traktować. Pinky nie musi być celebrytką, jeśli nie chce.
Hmm.
Kochanie, gdzie jesteś? O nie, czy ona uciekła? Pinky, proszę, wróć do mnie. W porządku, czy wszyscy są obecni? Wspaniale, zaczynamy lekcję. Co? Co pani tu robi? Widzieliście moją Pinky? Obawiam się, że dzisiaj jej nie było.
Hmm.
O, nie mogę w to uwierzyć! Gdzie może być moja córeczka? Och, to musi być ten chłopiec, Ryan. Dzień dobry pani. Widziałeś ostatnio Pinky, młody człowieku? Myślę, że miała się spotkać z jakimś producentem. O, to katastrofa! Moja biedna dziewczynka została porwana. Jak to porwana? Och, co za wspaniały dzień. Panowie, potrzebuję waszej pomocy. Moja córka jest w niebezpieczeństwie. Oczywiście, policja zajmie się tą sprawą. A teraz proszę powiedzieć, co się stało. Moja Pinky poszła na spotkanie z jakimś producentem i... Proszę nic więcej nie mówić. Idziemy. Myślę, że to tutaj. Doprowadzimy tych łobuzów przed oblicze sprawiedliwości. Wychodzić z rękami w górze. Gdzie jest moja córka? Kim wy u licha jesteście? I co tu robicie? Porwaliście moją córkę. Sama do nas przyszła. Nawet podpisała umowę. Wystarczy. Jesteście aresztowani. Pójdziecie do więzienia na długi czas. Ale my nic nie zrobiliśmy. Puść nas! To wszystko wina pana Jacka. Możecie to powiedzieć sędziemu. Cześć wszystkim. No dalej, Pinky, gdzie twój uśmiech? Założę się, że nigdy nie widzieliście czegoś takiego. Postaraj się bardziej, dzieciaku. Lajkujcie i subskrybujcie.
No.
Hej, zabieraj łapska od mojej córki. Wynocha stąd, my tu kręcimy. Puść Pinky w tej chwili. A, ale ja tylko... Jesteś aresztowany, koleżko. Nie mogę w to uwierzyć. Lepiej w to uwierz. Teraz za mną. Będziesz teraz kręcił filmy za kratkami. Ale ja jestem celebrytą. Tak, jasne. Nie macie prawa. Wszystko w porządku, kochanie? Tak się bałam, mamusiu. Może pocieszymy cię czymś słodkim? Ale ja muszę pilnować wagi. Ach, kogo to obchodzi? Jesteś bezpieczna i tylko to się liczy. Przepraszam za ucieczkę. Kocham cię, mamo. A ja ciebie, skarbie. Nigdy więcej się nie kłóćmy.
O, prawie zapomniałam. Mam dla ciebie niespodziankę. Niespodziankę? Jaką niespodziankę? Zobaczysz. Najpierw idź się przebrać. Co? Mogę to założyć? Oczywiście. Czarny bardzo ci pasuje. Skoro tak mówisz, daj mi tylko chwilę. Więc jak wyglądam? Jak milion dolców. A co to była za niespodzianka? Czeka na ciebie w salonie. Ra- Ryan? Cześć, Pinky. Tęskniłem za tobą, a ja za tobą. Przyniosłem nam twój ulubiony deser. To takie miłe z twojej strony, Ryan. No to do dzieła. Tak! Mmm, pyszne! Tak, jest naprawdę dobre. O, a może nagramy waszą romantyczną historię? O, mamo, proszę cię. Cóż, myślę, że to świetny pomysł. Kamera i akcja! Musisz się rozchmurzyć, Megan. Pomyśl o swoich fanach. Pochwalę się moim nowym strojem kąpielowym. Czyż nie jest niesamowity? Podoba wam się? Nie! Załóż coś innego. No dobrze, było całkiem nieźle. Kto następny? Wybacz, spróbuj następnym razem. To takie niesprawiedliwe. Patrz, mamo, organizują konkurs. Chodź, chcę wziąć udział.
La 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 la. Wow.
Wow, naprawdę masz talent. Dobrze, Megan, to twoja nagroda. Jestem z ciebie taka dumna, kochanie. Juhu! Jestem teraz celebrytką! Hmm, schowajmy to gdzieś tutaj. Świetny pomysł.
Yay.
I medal też odłożymy. Ale to mój medal! Już nie, kochanie. Od teraz wszystko się dla nas naprawdę zmieni. Hmm, co powinnam dzisiaj zjeść? O, słodycze będą akurat. Uwielbiam je. Megan, co ty wyprawiasz? Jesteś teraz celebrytką. Pomyśl o swojej figurze. Och, warzywa? Tak, wprowadzam dietę. Co się mówi? Dzięki, mamusiu.
Oh.
Witajcie! Dlaczego muszę chodzić na siłownię? Dobra, Megan, zaczynamy. Raz, dwa, raz i dwa. O, jestem taka zmęczona. Weź się w garść, Megan. Możesz zmotywować ją trochę bardziej. Jasne. Kontynuujmy, Megan.
Czy możemy zrobić małą przerwę? Nie możemy. Raz, dwa, raz, dwa. Staram się jak mogę. Kiedy wrócimy do domu, mamusiu? Już prawie skończone. Został jeszcze tylko jeden szczegół i... Kamera, akcja! Mmm, te ciasteczka są pyszne. Ty też powinieneś ich spróbować. Och, ona jest taka utalentowana. Taki talent powinien być odpowiednio nagrodzony. Och, oczywiście. Proszę bardzo. Hmm, nieźle. Okej, Megan, idziemy. Brawo! Wspaniale! Cudownie! Moja córeczka jest teraz celebrytką. Pieniądze wciąż płyną. Hej, mamo, możemy iść do kina? Nie mamy czasu. Masz jutro sesję zdjęciową. Racja. A, tu jesteś, Megan. Masz, przeczytaj to. O, ty mnie kochasz, co? Słuchaj, Denis, miło mi, ale... Hm, wiedziałem. Masz się za nie wiadomo co, bo jesteś teraz sławna, co? Przepraszam. Do zobaczenia na lekcji. Dobrze, kochani. Właśnie skończyłam oceniać wasze testy. Gratulacje, Megan. Jesteś najlepsza w klasie. Hehe, kujon. Nie jestem kujonem. Po prostu się przygotowałam. Hehe, ta, jasne. Kujon. Mamo, dostałam dzisiaj piątkę. Och, kochanie, powinnaś zapomnieć o szkole. Właśnie podpisałyśmy nowy kontrakt. Ale mam dużo lekcji do odrobienia. Nie martw się, dasz radę. Ale czy studia nie powinny być najważniejsze? Przestań się wykłócać, Megan. Cześć, przyszłam na sesję zdjęciową. Już się robi, panno Megan. Czekają na ciebie. Cześć, jestem Tom. Jestem Megan. Zjemy kiedyś razem obiad? Z przyjemnością. W takim razie wymieńmy się numerami. Proszę. Na razie, Tom. Halo? Tak, już prawie jestem. Dobra, Meg, będziemy razem pracować. A, ale ja nie chcę. Wybacz, sama podpisałaś umowę. O rany, powinnam była przeczytać drobny druk. Kocham cię. Tak, Tyler, będziemy razem na zawsze. I cięcie. Och, nareszcie. Widzisz, to wcale nie było trudne. Tak, jasne. Myślę, że zasługuję na małą nagrodę za to wszystko. To będzie w sam raz. Świetny wybór, młoda damo. Dzięki. O, jak tu pięknie. Hej, zrobisz nam zdjęcie? Jasne. O, wyglądacie razem idealnie.
Poproszę najsmaczniejszy deser. A to jest dla ciebie. Mmm, ale dobre. Ach, marzenia naprawdę się spełniają. Mamo, zobacz co mam. Zrobiłam dziś tyle zdjęć. Megan, to musiało dużo kosztować. Gdzie są moje pieniądze, młoda damo? Ja kupiłam aparat. Dawaj mi to. Koniec z fotografowaniem, młoda damo. Nie mogę uwierzyć, że to zrobiłaś. Ale to ja zarobiłam te pieniądze. Masz szlaban, Megan. Teraz zacznij robić filmiki. Potrzebujemy tych lajków. Ale mamo, to takie nudne. Cóż, tak właśnie wygląda sława. Cześć wszystkim, to znowu ja. Rozchmurz się, Megan. Pomyśl o swoich fanach. Pochwalę się moim nowym strojem kąpielowym. Czy nie jest niesamowity? Podoba wam się? Nie. Załóż coś innego. Ten strój kąpielowy jest najdroższy, jaki mam. Teraz lepiej. Mamy tysiąc lajków za samo to. Możesz już iść. W porządku, mamo. Hej, Tom, mam parę problemów, które chciałabym przegadać. Możemy się spotkać? O co chodzi? Czy ty randkujesz? Musisz skupić się na pracy, Megan. Problemy? Pomogę ci, Megan. Dosyć tego, zabieram ci telefon. A teraz szybko, do spania! Heh, w końcu celebryci też mogą mieć szlaban. To musi być Tom. Idę. O nie, nie ma klucza. Okej, droga wolna. Miejmy tylko nadzieję, że ona się nie obudzi. Tom, drzwi są zamknięte. Wiem, co robić, Meg. Daj mi tylko chwilę. Wow! Nareszcie wolność! Wynośmy się stąd! Czekaj, muszę wziąć laptopa. W takim razie zróbmy to. Tylko bądź cicho. Jestem tuż za tobą. Tam jest. Pełno w nim dowodów na to, co mi zrobiła. Och, Megan, nie miałem pojęcia. Musimy pokazać to policji. Masz rację. Hej, dzieciaki, co się stało? Moja mama, ona trzymała mnie w niewoli. To straszne. Ale nie martw się, wszystko się ułoży. Megan, gdzie mieszkasz? Zaprowadzę tam pana. Nie mogę uwierzyć, że uciekła. Och, znajdę cię, ty mała. Pani Jones? Jest pani aresztowana. A co ja takiego zrobiłam? Za znęcanie się nad córką. To nieprawda. Hm, dobrze się nią opiekowałam. Cóż, mamy wszystkie dowody, których potrzebujemy. Zajmiemy się panią.
Puśćcie mnie! Nic nie zrobiłam! Cisza, więźniarko. Witamy w nowym domu. Proszę się rozgościć. Cóż, sprawa zamknięta. Dzięki, że mnie uratowałeś, Tom. Teraz mogę podążać za moim marzeniem i zostać fotografem. Tak, nie powinno się robić rzeczy, których się nienawidzi. Świetnie dziś wyglądasz. A teraz uśmiechnij się do mnie. Wyszło świetnie. Jesteś niesamowitym fotografem, Megan. Jak na razie wszystko idzie dobrze. Megan? To ty? Oczywiście, że to ja.
Yay.
Proszę, a teraz cheese! Dokładnie o to mi chodziło. Dzięki. Pa, do zobaczenia. Witaj, miło cię widzieć.
Oh.
Przepraszam na chwilę. Będziemy potrzebować do tego innego aparatu. Wielkie dzięki, panienko. Proszę, zatrzymaj resztę. Wow, jestem teraz bogata. Cześć, mam nadzieję, że się nie spóźnię. O nie, jesteś w samą porę. Och, Tom, jesteś taki słodki. Megan, wyjdziesz za mnie? Tak, kochanie. Jesteś moim jedynym.